Nagrywa się? Nie wciskałam. Dobra. Lecimy z tym. Witam Was bardzo serdecznie, kochani. I mamy dzisiaj piątek, więc robimy food haul. Wiem, że lubicie food haule, więc do roboty. Słuchajcie, kupiłam ręczniki papierowe, bo chyba od tygodnia nie miałam i miałam całe pomazane lustro i w ogóle, więc trzeba było kupić. Czekajcie, rozłączę się, mam złą fryzurę. Dobra, lecimy. Zrobiłam sobie kitkę, bo tu mi za bardzo, chociaż tak odstają. To są moje po prostu włosy. Kolejną rzeczą, zobaczcie, zobaczyłam taki duży jogurt, stwierdziłam, że fajnie na takie ciepłe dni właśnie nalać chłopcom do szklaneczki, wiecie, nawet w małej ilości i na pewno wypiję, jak coś to się doleje, więc taki, ile on ma mililitrów? 700 gram ma. No, więc tak w Dino wzięłam te ciasteczka. Z tego co pamiętam, miałam je raz i naprawdę były dobre. Ja w ogóle lubię masło orzechowe, więc fajnie do kawki czy coś. I bałam się, że nie kupiłam mleka. Dobra, kupiłam, bo właśnie mam ochotę na kolejną kawę. Tutaj mamy te serki waniliowe. Tutti, tutti, tutti. Muszę, chłopaki się tam kłócą w tle, więc sorry, ale wrócili z przedszkola i tak to u nas wygląda. Słuchajcie, była promocja 2 plus 1, więc wzięłam ten płyn Eden, bo nam się skończył i teraz mamy 3, więc zapas spory, więc opykało się, opykało. Czekajcie, bo się kłócą. Tragedia. Tutaj mamy Eden niebieski, właśnie nawet go nie wąchałam. Wzięłam dwa fioletowe i jeden niebieski. Też ładnie pachnie. No niebieskie zawsze ładnie pachną, powiedzmy sobie szczerze, więc tak, i jeszcze trzeci gdzieś mam taki, ale już nie będę go szukała, bo nie wiem, może gdzieś tam stoi na schodach, bo braliśmy po prostu w rękę te płyny, nie do reklamówki. Dwa mleka, ten złowicz, one są po prostu najlepsze. I zmienili opakowanie znów na takie prostokątne, bo były tak to kwadratowe, jak kojarzycie. Chrupeczki, czyli prażynki bekonowe, mega, uwielbiamy. Tutaj Dawid wziął już takie wielkie opakowanie, jakiś ciastek. Takie rogaliki. Nie Seven Days ostatnio kupowałam, ale teraz próbujemy jakiś taki tańszy po prostu zamiennik. Wanilia i czekoladka. Do przedszkola spoko, taki croissancik. Podasz mi? Dobra, dzięki. Mamy tutaj arbuzika. I teraz ile za kilogram kosztował?
Mama, to się zgniotło.
3,19. Więc cena dobra.
Mama, to się zgniotło.
No troszkę się zgniotło, nic się nie stało. Drugi ten rogalik. Podawaj.
Jeszcze tamtą torbę trzeba przynieść.
Tutaj mamy Pepsi, Pepsi. Serek taki topiony na tościki. Sorry, trochę chaotyczny jest ten food haul, ale I byliśmy w takim sklepie ogrodniczym i w ogóle tam są różne warzywa. Kupiliśmy wór ziemniaków młodych i kupiliśmy ogórki, ponieważ będę próbowała zrobić właśnie małosolne albo kiszone, zrobimy, zobaczymy. Dalej, co tam mamy? Misie Haribo. Dawid wziął, ja nie przepadam, bo Haribo są strasznie dla mnie twarde, więc ja nie przepadam akurat za tymi żelkami. Okej, wzięliśmy też takie, bo były za 4 zł na gałązce. Przepięknie pachną te pomidorki, zobaczymy, jakie będą. Dużą kostkę sera białego, ponieważ będziemy robić kluseczki leniwe. My lubimy właśnie z bułeczką tartą. Pychota. 3 masła, bo jak się wzięło 3, no to wtedy fajnie wchodziły na promocję. Masła nigdy za wiele, można zamrozić, można schować do lodówki i przetrzymać, więc z takich okazji oczywiście korzystamy. Dawaj, maluchu. Tutaj mamy ten Ala Actimel, co Wam już kilka razy pokazywałam, o takim naturalnym smaku. Był za 7,99, więc moim zdaniem spoko do przedszkola, taka wielka paka. Jeszcze coś tam mamy? Poczekajcie. Bułeczki z makiem, siatę cebuli, bo też już nie mieliśmy ani jednej w domu. Czekajcie, wezmę sobie tutaj. Musieliśmy kupić jedną reklamówkę, bo byliśmy w dwóch sklepach i w tą pierwszą załadowaliśmy, co z domu mamy zakupy. Kupiliśmy dwa takie pęczki właśnie do tych ogóreczków. Jeden, tutaj jest drugi, ale jakieś takie liche, powiem Wam. Oj, czosnek wypadł. Serek pleśniowy, bardzo go lubię, polecam, jeżeli lubicie camembert i ma z tą niebieską pleśnią. Serek żółty, podlaski, taki serek ze szczypiorkiem, wiecie, na kanapeczki, do śniadanka. I tutaj mamy jeszcze dwa pomidory malinowe, gdyby te na gałązce okazały się słabe. Więc to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie tego food haulu. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zostawcie, czemu miałam komentarze? I widzimy się już niedługo. Buźka, pa pa.